Ale on mocno dna się trzyma. To nie jest, powalczymy chwilę z nim. Aby nie poszedł, chciałbym go zobaczyć. To wcale nie może być, może nie być mały, wiesz?
Ty dobrze przygotowany jesteś, bo świeżo nawinięta plecionka, nówki i główki, nie to, że jakaś stara, że się rozwiąż.
No.
To może świeży kołowrotek.
No, ale on zobacz. Zobacz, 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 co on robi. To jeszcze prąd mu daje po prostu moc.
No tak. Mówiłem, że ta dziura to jest...
No. On swoje, ja swoje. On po prostu wyjeżdża. Bóg, Bóg, niestety. O, zerwał się.
Jak to?
Zerwał się.
A myślałem, że...
Odjechał, bo podciągnąłem go dwa razy i on nagle odjechał.